Witam Was, dzień dobry. Dzisiaj zadanie z działu ciąg arytmetyczny i ciąg geometryczny z klasy trzeciej. Jest to zadanie z podręcznika ze strony 119, zadanie pierwsze. Ciąg o wyrazach x, y, 4 jest ciągiem arytmetycznym, a ciąg o wyrazach 4xy jest ciągiem geometrycznym. Oblicz x i y. Tutaj szybciutko przypomnienie dwóch ważnych rzeczy. Jeśli mamy ciąg arytmetyczny o wyrazach podanych, to zawsze będzie działać w nim następująca zasada, że wyraz środkowy jest równy średniej arytmetycznej swoich sąsiadów. Tak naprawdę zawsze możemy to w ciągu arytmetycznym wykorzystać. Ważne, żeby używać takiego wyrazu, który no właśnie ma sąsiadów, ma tych swoich poprzednika i następnika. Natomiast w ciągu geometrycznym co działa? Że jeśli wezmę wyraz właśnie taki, który sąsiadów ma, czyli tutaj w tym wypadku środkowego x, to do kwadratu podniesiony wyraz środkowy jest równy iloczynowi jego sąsiadów, czyli x kwadrat równa się 4 razy y. No i teraz wykorzystamy te dwie właściwości, żeby stworzyć układ równań z dwiema niewiadomymi. Ja nie będę tego zapisać może w formie układu równań, tylko od razu przejdziemy do podstawienia, ponieważ z tego równania po pomnożeniu przez 2 i zamienię sobie stronami, żeby było łatwiej widać, co się teraz wydarzy, czyli zostawię x, podstawię za x 2y minus 4. Od razu wykorzystam to podstawienie do tego drugiego równania. Już tak jak mówię, nie będę zapisywać tego w formie układu równań, tylko od razu podstawimy. 2y minus 4 podstawiamy za x i mamy już równanie z jedną niewiadomą. Widać, że będzie to równanie kwadratowe. Wykonujemy potęgowanie 4y kwadrat minus 2 razy 2, 4 razy 4, 16y plus 16. To z prawej strony przenoszę na lewą, żeby mieć już wszystko po jednej stronie i porządkujemy, grupujemy wyrazy. Tutaj warto zauważyć, że wygodnie będzie nam podzielić przez 4, żeby współczynniki były mniejsze i otrzymujemy y kwadrat minus 5y dodać 4 równa się 0. Rozwiązujemy to równanie przy użyciu delty. B kwadrat minus 4ac, pierwiastek z delty to 3. Zatem y może być minus b minus pierwiastek z delty przez 2, czyli 1, lub minus b plus pierwiastek z delty przez 2, czyli 4. Zatem ponieważ x nam wyszedł, że to jest 2y minus 4, tutaj zwróćmy uwagę jeszcze na to podstawienie nasze na początku, to w takim razie dla y, który jest jedynką, x będzie 2 razy 1 minus 4, czyli minus dwójką, lub dla y, który jest czwórką, x będzie 2 razy 4, czyli 8, odjąć 4 też czwórką. I już mamy naszą odpowiedź. Odpowiedź jest w dwóch jakby wersjach, mogą być dwa przypadki odpowiedzi. Albo x jest minus dwójką, y jedynką, albo dla x równego 4, y też jest 4. I taką mamy odpowiedź w tym zadaniu. Właściwie to tyle. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.